Siemaneczko, dziś odcinek z klasycznego duo. Moim zdaniem była to nasza najlepsza gierka rozegrana na Syberii. Ostatnio jest spory problem z ilością graczy, która rzadko kiedy przekracza czterdzieści osób na mapie, ale tym razem nie przeszkodziło nam to rozegrać dobrą grę. Dużo epickiego walenia i podjazdów gwarantowane. Kolejny odcinek będzie z challenge od widza, już niebawem. Mam nadzieję, że giereczka się spodoba. Miłego oglądania. Blisko granicy strefy, więc tam nas tutaj nic nie podjedzie, a tylko, że musimy poczekać do pierwszej strefy, nie? Tak, tak. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Na razie lutuj. Potrzebny jest lut.
Mhm. Tak jest, jakiś początkowy.
A, no czy dwójka armor i tyle, ja broń mam.
No, biorąc pod uwagę, że zaczynam tak samo, kurde, karba i snajperka.
To dawaj cztery razy z rzędu, musimy to przebić. Tak jak naszą pobijaliśmy liczbę winów pod rząd, to musimy teraz przebić, kurwa. O, to są typy.
Już? Hm.
Znaczy, no nie u mnie, nie? Ale tam dalej, bo tam flash. W sumie jeszcze challenge'u nie grałem pod tytułem yy, takim, że biorę pierwszą broń, jaką w ogóle znajdę i tylko tym gram. Znaczy pierwsze dwie. To nie jest za zbyt safe. Thompsona wyrzucam małego. Nie wiem, czy chcesz dzyndzla, czy nie chcesz dzyndzla.
Nie no, wezmę, wezmę, bo na razie to jest lipa w chuj.
Ja już podjeżdżam typu.
Skąd ja miałem dwa night scopy? What the fuck?
No, co gdzieś przypadkiem.
Nie no, ogólnie to patrzę, co podnoszę, no ale jak...
Ty, garandzik tu leży, ale z trzema to nie chcę. Kurwa, kiedyś ten garant był fajny i on się respił.
No jak się...
Teraz jest taka pizza z tym garandem.
Czek... Aha, to ja ci mogę... Gdzie ten garant?
Tu w tym małym, tu przy końcu miasteczka w takiej szopie.
Kurde, to ja wezmę, a tobie dam tę amunicję.
Nie wiem, czy tepę stawiałem.
Stawiałeś.
Tutaj są typy jak coś. Reapery, kurwa, nie Reapery, hopie. Wojna jak skurwysyn tutaj jest.
No kurde, podnoś te nejdy. O, wezmę. No, to, to zjebana miejscowa.
Kurwa, w Reapera strzeliłem przez przypadek, czaisz?
Czy ja słyszałem też M P?
Tak.
Ja widzę. Tutaj.
Zrobiłeś go?
Tak? Ale Reaper mnie napierdala, nie? Ale to nie wszyscy, jeszcze będzie Thor gdzieś. No właśnie, widzisz?
A, widzę, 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 ale to nie tor. O jebany, jak zapierdala.
A gdzie on jest?
Od razu. Czeku, bieg, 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 tutaj był przy tych balach, postawił osłonę, pobiegł dalej, kurwa.
Agent.
Nie zgin, nie zgin, nie zgin.
Dobra, po tamtych idę.
Tak. Ale tak mówię, nie ma spowolnienia, czy ja go trafię, czekam, położę się, będę czekał, kurde, jakoś tak. Bieg w sumie dobrze, ale jakoś w miarę przewidywalnie. No, a to kiedyś miałem misję do zrobienia, samochodem sobie jechałem. I mnie, kurde, na którejś tutaj górec, góreczce wyjebało, kurde, i akurat się tak przewróciłem, że jak wysiadłem, to samochód no to fajnie, dzięki za misję.
No to żeś chyba nie, doje nie dojechał wtedy, co?
A nie! Yy, wiem, na czym mnie wybiło, low gravity było i jak tutaj gdzieś zapierdalałem z tych górek, zeskoczyłem, to wiesz, ten samochód jakoś tak poleciał bokiem i się przewróciłem i, po, i pod tym domem tutaj wylądowałem. Tutaj pod tym domem.
No, czaję. Tu masz słupek, bo pewnie już ma, masz mało dusz, nie?
No mam sto trzydzieści na razie.
To sobie zniżę, mam dwie stówki. Pierdalamy do strefy. Na góreczkę idziemy od razu. Tam na... Wy... Na dup... Na... Co to jest? Wydupisko, kurwa? Idziemy tam do góry.
O, no na tym tym robiłem też misję i kozy też nawet zrobiłem. Jak te zombiaki musisz zabić, tą lodówkę otworzyć, to nie musisz jej całej otwierać, tylko wystarczy, że raz klikniesz, nie?
No, reklikniesz, no, no, no.
No i ja to zrobiłem i Kozi to zrobił.
No to easy.
Zaczyna się.
Lodóweczka, ale daleko w chuj.
W tamtą stronę w sumie.
Ale nie, nie dobiegniemy.
O, czerwona.
Czerwona gdzie?
Tutaj.
O proszę.
W tej wieży.
Warto wiedzieć, bo no mówię, my tak mało chodzimy po tych miejscówach, po rogach mapy, że to jest szok.
No ale tutaj zresztą, kurde, rzadko się bywa, nie?
No tak, no mówię, no po rogach mapy mało chodzisz, no.
A, ten no, magazynki ci miałem do karbajna wyrzucić.
A masz je jeszcze?
A.
Alright. Już spadła? What the fuck?
M P pięć ktoś ma.
Tu jest raczej czysto, bo tak przebiegam przez to miasteczko.
No, lotnictwo było w strefie, więc pewnie kurde będą ziomeczki. Duży Thompson tu jest. Aha, to maszynka, dobra, okej.
Tak. Po krach nikt, nikt nie zapierdala, więc...
Samochód od N jedzie.
Samochód ten, okej.
Dwóch.
Kierowca nie żyje.
O Boże.
Alright.
Jakie słabe łuki.
Eee, szybkości dla ciebie, kumplu złocisty.
No ja mam, masz.
Tutaj magazynki możesz mi dać i reszta jest twoja, to co tam leży, to sobie możesz wziąć. Garant magazynki dla ciebie. Skopiki, kumplu, bo tam masz kurwa dzień dziecka mini.
Jak tyś w tym samochodzie go kurwa zajebał?
Mm, nie wiem, tak trochę skillem mi zajebało, wiesz, ale nie wiem czy to przez to.
Skromność zero.
<laughs> No tak trochę. Dobra, na przełęcz ja, tego idziemy, chuja. Wieczłowa.
Kurde, tak dawno nie miałem takiego dużego stasza.
Dawno nie miałem osiemnastu szamy w wyku.
A, to znowu ten domek, gdzie się była napierda-, gdzie była napierdalanka.
Tak.
Pamiętna. A, tepy będziemy musieli odpalić.
Ale w strefie, w strefie, od razu w strefie, przy strefie. Piszczy, piszczy, piszczy sonar, kurwa, lipa jest.
Tak, tak, tak.
Dobranoc.
Tak.
Jeden był. Ale perfidnie, na ryj, jak z ucha bym wpadłem na niego.
No tak, jak na żmiję nadepniesz, to wtedy wiesz, ona ma W H.
A tutaj masz tego? Masz sonar, yy, bo nie wiem, czy ty masz, czy nie.
Nie, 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 mam zero.
Tam na u góry leży.
Tu jest M K, stary.
Biorę i T P stałem w tym domku tutaj. U góry? Nie, u góry nie mogę. No ale no dole, tutaj nikogo już nie ma. Tylko nie wiem, po co ten typ kampił za bardzo, ci powiem szczerze, bo... Dobra, chuj z nim w sumie.
Dokładnie.
Tu nikogo nie ma, bo biegam po tym jak pojebany i nie pipczy. Wiesz co, na lotnisko ja bym nie szedł. Ja bym poszedł do góry. Tamte kurwa saguny i w ogóle.
Chuje mu jej dzikie węże.
No, no tamtej Majki, bo lotnisko to końcówka tego lotniska i tak w zasadzie tam chuja wiedzieć, czy oni tam będą, czy nie.
Tak, nie. Nie, no nie ma sensu oczywiście.
Oj, do góry, po tych skałkach się tu wlezie. Lepiej na dole mamy w razie W to. J D. Jakiś koleżka nam fastruna zapuścił.
No i, no i z, z, lotni, z lotniska.
No widzisz, to są kumple, kurwa.
O Jezu, jak pojebanym człowieku, Formuła jeden.
No.
Speed, boost, jeszcze fastruna, wow, what the fuck. No szybciej się już nie da.
No nie. Piszczy. Bunkier chyba.
Mm, uhu.
Raczej bunkier, ale nie jestem pewien.
Nie, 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 nie. Położono oczywiście. Na dachu był budynku. Ale już nie piszczy. Tu, tutaj leży jakiś gość.
W locie go zajebałem, ale to było piękne.
Od razu?
Co?
Od razu?
Tak, od razu to był jego kumpel. Spierdalał, wiedział, że go co go czeka, nie?
A patrz, a mówiłem wczoraj, żeby nie grać tej kurde, tych dwóch gierek. Trafiliśmy na tego pedałka jednego z drugim.
A chuj tam z nim, wyjebane mam do niego. Ja mi tak w sumie co, to jedno, drugie miejsce.
Yy...
Słuchaj, drugie miejsce mnie tak jeszcze nie wolą, bo to jest utrzymanie, chociaż wiadomo, cały czas wolę pierwsze, no i nasz, nasz win rating w tym sezonie to jest jakiś kurwa dramat, niepojęty.
Mnie to wkurza tylko to, że nie, nie potrafię ich zabić, nie? Ale wtedy to ja nawet nie wiem, skąd ono się wzięło. Był tam, nagle kurwa pojawił się w drugim miejscu. Ten latający jest też kurwa.
Nie wiem, mi tam niewiele zbrakło. Mi tam bardzo niewiele zbrakło, żebym go z tego F G wypierdolił. Ale jednak to zrobiło różnicę zasadniczą, więc...
Tutaj strzela z M G i widzę typa, który podjeżdża. Ty gdzie jesteś?
No, no tutaj powiedzmy sprawdzić jeszcze.
A, a. No tam jest impreza teraz. Reapery już latają, kamyczkowa jest, kamyczkowa też.
Tu jest safe, idę stąd.
Cztery Reapery, stary.
Cztery?
Pięć.
No to zniknął.
Kamyczkowa tutaj.
Chyba staminy cały czas nie mam, ja pierdolę, tak zapierdalam, że ona nie ma kiedy odpocząć.
Hmm. Tutaj się skończyły gdzieś. A, jest tam. Została.
Jak coś to klikaj cały czas, bo wiesz, jak to te znaczniki znikną, to... Dobra.
I bliżej coś jest.
Wiem, to bliżej podjeżdżam.
Tak, ja też. Tamten gdzieś spierdolił dalej. Widzę, widzę, widzę. O.
Dałem nejda, ale tutaj. G G. No i Reaper się na mnie sfokusuje teraz, ja pierdolę. I tam niżej do nas walili, nie?
Ja tu wyjaśnię. Tak. Tutaj z lewej coś jeszcze znowu.
Ci goście. Dobra, a tylko tepy nie mamy. Postaw tepę tutaj gdzieś świeżą. To robimy, kumplu.
Widzę, widzę, widzę jednego.
Domek?
Za domem.
Tam wojskowa stoi, albo premium.
Premium. Ileż kurwa razy można dostać i nie paść, no.
Leży.
Ten drugi jeszcze gdzieś do mnie strzelił, ale nie wiem skąd.
Mamy obu.
Nieważne.
Jeden słupek niższy, drugi twój. Dobra, podjazdu nie mamy, więc jest chillera. Ale my podjeżdżamy.
Łapy, łapy, cztery łapy.
Na dole całkiem przy strefie, przy niebieskiej.
Mhm.
W sumie ciężko, żeby ta strefa była inna.
Frag trade. Frag trade, frag, trap. Taka myczkowa, w którą prawdopodobnie strzelałem.
Tak.
Także Worencjusz.
Pierdolone ogłuszenie.
Ale zajebałeś workowego?
Tak, zajebałem tego, tego, kamyczkową, ale ogłuszenie miałem cały czas.
Kamyk.
Więc to w sumie git wyszło. Jeszcze raz.
No to. Pika, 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 pika. Gdzieś tutaj przy mnie.
Co?
Przy mnie gdzieś.
Idę.
Prawdopodobnie bunkier.
Idę.
O kurwa!
Dobra, porobimy, czekaj, czekaj, nie panikuj.
Nie panikuję, tylko mówię o kurwa.
Ja pierdolę.
Nie, kurwa! Położył mnie. Nie tepnę już. Workiem nie trafiłem, nie? Nad głową mu przyleciało.
Gdzie jest?
Tutaj, przy mnie. Od mojej strony.
Widzę, widzę, widzę. Jak, jak, jak się skończy, to mu go wypierdolę.
Skończyło się. Ucieka do góry.
Kurwa.
siedem sekund.
Zejdź na dół. Ty tepnął, tepnął. O kurwa, pizda jest. Nie poniosę się na razie.
Dobra, ja ginę, ja ginę, ja ginę, ginę.
No.
Tak, jest tutaj, no, na S. I drugi jakiś podchodzi mnie zbierać.
Zbieracie?
Zbieram jeszcze coś, no. Pod tobą leży. Nie widziałeś go?
Dobre info. Nie, bo ja celowałem na, na celowniku, nie widziałem, stary. Ja w twoje ciało celowałem, wiesz? A ten śmieć się zajebał.
I coś u góry było, jak, jak podchodziłem. Znaczy, jak prawie ginąłem.
Mhm. Ja to...
Wiem, tutaj osłonę postawiłem w bunkrze.
Dobra, ci w bunkrze pewnie wyszli. Tych to tam olać.
Mm. Pewnie tak.
Tego nawet nie zbieram. O kurwa, był po prawej.
Jak ja ten worek paskudnie przerzuciłem. Nie chciałem w niego rzucać, tylko chciałem w ziemię rzucić. A on kurwa jakoś tak poleciał dziwnie. Z prawej, z prawej, z prawej. Na trzysta trzydzieści. Drugi po lewej, piętnaście.
Wiem, widziałem.
N.
Pierdalaj.
Zagrożenie zero z M trójki.
Kurwa, jeszcze? Ajajaj, tarapaty ci powiem. Ale tam naprawdę, tam zjebałem. Tam muszę przyznać sam, że spierdoliłem tego typa, bo ja... Jak powiedziałeś, że twoje ciało, to cały czas praktycznie patrzyłem na to twoje ciało, nie? Przez tą strefę i tak bardzo słabo było widać. I praktycznie nie widziałem, a tym bardziej ty tam w dole leżałeś, nie? Ja myślałem, że ty tam na open scale gdzieś leżysz.
Mhm.
Ile ja mam do M-ki? Kurwa, tak, dziesięć, no. To jest to i jeden pocisk. To jest to. Postaram się jeszcze cię zrespić, tylko muszę tepę postawić. Nie, tutaj nie postawisz, chłopie. Żeby mi nie zakryli. Bo jak zakryją, to pizdo.
Wieża chyba nie ma, nie?
Może zaćmienie w sumie jak możesz włączyć. Jest, był na sto sześćdziesiąt pięć. sto dziewięćdziesiąt.
Blisko?
Nie, przy strefie. Biega do okopów.
Dobra, easy. Do, te, do strefy tepamy? Tak, co? Oknem tam wyjdziemy.
No whisper target found.
Czekaj. Już, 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 już. Masz.
No whisper target found.
Już tam do ciebie idę. Masz karbajna. I masz szamę. Jak...
Nie, no ja mam pompę, to po... Nie no, bierz to, bierz to, szamę.
Nie weź to! Na patelnię sobie pogram. Ty, tu jest małe okno. Nie wiem, czy nim wyjdzie, czy nim wyjdziemy. Wyjdziemy, dobra, git. Jeden leży.
Uuu, strefa, strefa, strefa.
Dwa najdy rzuciłem. Ja pierdolę, jakie easy. Gdzie oni są? A, w okopach.
Przed nami. Bardzo mi
Wiadomo coś? Czekaj.
Gdzieś tutaj są.
O, za nisko najda rzuciłem. Hmm, czułem. Ale mam jeszcze jednego. Na twoim tym?
No nie wiem, no gdzieś tam. Wystartował.
Widzę.
Położył mnie drugi, pod wieżą jest. Przed tobą.
Dobra, giereczka. Nawet siadło.